Siemanko widzowie, dzisiaj nie ma prawie filmu, ponieważ nie wiem, z jakiego trybu mam nagrać. Dzisiaj macie tylko na ekranie moją postać, tak jak widzicie, nic nie ma, tylko zostaw suba oraz moje zdjęcie mojej postaci oczywiście, bo nie wiem, co mam nagrywać. I dajcie pomysły, bo ja naprawdę nie wiem, jakiego trybu mam nagrać. Czy wam się coś spodobało? A może, nie wiem, coś innego typu komentowanie filmów, czy na przykład, nie wiem, dajcie pomysła. Zostaw coś po sobie, jeżeli dotarłeś do tej pory. To bardzo krótki odcinek, który trwa tylko jakieś, nie wiem, 2 minuty, minutę. Bo tylko taki mały filmik informacyjny, bo nie wiem, co mam nagrać, więc nie wiem, z jakiego trybu z Roblox mam nagrać. Czy chcielibyście jakiś poradniczek, nie wiem. Piszcie w komentarzach śmiało i zostaw subika, łapeczkę w górę, jeżeli oglądałaś lub oglądałaś ten film, bo naprawdę staram się tutaj nagrywać, czekać, kiedy mi się prześle i tak dalej. I chociaż uszanuj to i zostaw mi tego subika i łapkę w górę, bo naprawdę będą fajne rzeczy. I co, zostaw followera, faworytę na mojej nowej gierce, którą robię. Wystarczy, że wejdzie w link w opisie oraz zostawisz, kliknij gwiazdkę, która tam jest. I co? I polubisz całkowicie tą gierkę. Jeszcze nie możesz zostawić lajka w górę, lajka w dół pod moją gierką, ale no możesz na razie coś tam zostawić po sobie. Postaram się robić z lenistwa, więc tylko taki krótki odcinek. Tutaj o, gdzieś dam to z boku. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, chcielibyście, żebym pokazał kawałek mojej twarzy, bo pokazałem na moim drugim kanale. Ale czy chcielibyście, to wasza decyzja, bo na razie jest nas mało i nie wiem, z czego mam nagrywać, czy z Nightbuses mam nagrywać, czy z czegoś, nie wiem, dajcie pomysła, bo naprawdę nie mam pomysłu, co mam nagrać. Ja już kończę ten film. Film bardzo krótki, bez montażu. Prawie brak do miniaturki, bo rzadko robię miniaturki oczywiście, tak jak możecie zauważyć. Bo ogólnie no na kompie nie mam takiej aplikacji do robienia miniaturek, więc tylko tyle. Podgłośnijcie sobie na maksa. Ja oczywiście słuchawki mam nadzieję, że mam też podgłośnione. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach. A ja się z wami żegnam, życzę miłego tygodnia i miłego dnia. Możliwe, że spotkamy w weekend na kolejnym odcinku, bo przypominam, że odcinki tylko w weekendy. Dzisiaj tak wyjątkowo oczywiście mam czas do nagrywania. Więc co, subik, łapka w górę, wbij też na mój serwer Discord, naprawdę ci polecam.
To możesz sobie tam posiedzieć, gadać ze znajomymi, dodawaj znajomych, naprawdę najlepszy serwer moim zdaniem. Jeżeli właśnie, jeżeli widać mało kanałów, proszę mi to zgłosić, bo nie wiem, jak to tam to wygląda, bo to sam tylko jedno, dlaczego tak mało kanałów, nie wiem, może to mało widać, a ja więcej widzę. Nie wiem, piszcie też tam, jeżeli będziecie na moim serwerze Discord, to obowiązkowo zapoznajcie się z regulaminem oraz sprawdzajcie, ile jest dokładnie kanałów, czy wszystkie widać. Bo może jeszcze innych nie widać, tylko ja widzę na przykładzie, więc nie wiem, może mam nadzieję, że widać, bo dla mnie widać na dwóch kątach, tak jak patrzę, więc... Dobra, bez dłuższego przedłużania, film już trwa tak 4 minuty. Na razie nic nie gram, więc to taki no, w miarę krótki filmik informacyjny. Tylko tyle chciałem powiedzieć. Powtarzam jeszcze raz, daj mi pomysł do nagrywania, bo nie mam co nagrać. Oczywiście tu jest nie no chyba nie będę dawał, ale jeżeli są tutaj karty, to obejrzyj se jakiś z tych dwóch filmów, albo z tego jednego i bij też na mój drugi kanał oraz tutaj zostaw subika oraz na moim drugim kanale, bo się staram też coś tam no wrzucać. I to jest tyle. Do zobaczenia w weekend lub jeszcze w tygodniu. Oczywiście link do filmu wcześniejszego, gdzie ja mówiłem, znajdziecie możliwe albo w opisie, albo oczywiście teraz w kartach. Do zobaczenia, no i trzymajcie się. Na razie. Elwa. P.